Witam serdecznie, mam na imię Wojciech Fyra-Salaham, a w naszym pierwszym odcinku w głównej roli Baby Benz.
Świat według Wojtusia.
Would you go to bed with me? I've noticed you around. Um, I find you very attractive.
O, Bartek, cześć. Mercedes sto dziewięćdziesiąt. Oznaczenie budy W dwieście jeden. Silnik, jaki tu mamy, jest dwu i pół litrowy diesel, który pracuje przy przebiegu, w jakim tutaj występuje w tym aucie trzystu trzydziestu tysiącach, jak serek. Zresztą zaraz posłuchajcie. Produkcja tego samochodu wyniosła na tamte czasy ponad dwa miliardy marek. Na tamte czasy to naprawdę była horrendalna suma za kompaktowe małe auto. I małe auto nie znaczy, że nie ma w nim wygody. A wygoda i styl prowadzenia nie ma się nijak stosunkowo do modeli aut, które w tych czasach producenci nam sprzedają. Wejść?
Skakuj.
Próg załadunkowy dosyć duży. Ja ściągnę buty, no bo jednak bagażnik. Zamknąć tym, nie? Ja się bać, że tu coś pęknie pod moja dupa.
To na razie.
Cześć! Kurwisyn! Nie tak mocno! I powiem Ci dosyć komfortowo. Z drugą jakąś koleżanką bym... Ale zobaczmy. Podaj mi kamerę, Bartku. Patrzcie. Kochani, dla przykładu em, mamy awarię i chcemy wymienić em, żaróweczkę. To mamy takie o. Cyk. Cyk. I mamy wszystkie żarówki do dostępu. Jest pięknie, ładnie, piękny, ładny dostęp. A w tych nowych? Śrubki. Tu trzeba to ściągnąć, tam to ściągnąć. No. Aus. Proszę, to jak w samolocie jest. To nie jest jakieś tam pip, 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 pip. Tu jest znaczek. Tu proszę zapiąć pasy, bo jak nie, to zginiesz, bo ci poduszka nie uratuje.
Chodzi jak marzenie. To jakby wsiadając do auta tej klasy, wsiadamy do auta, które jest przemyślane, jest zaprojektowane w taki sposób, aby jak najdłużej służyło nam. Te nowe, no niekoniecznie już tak pracują. Ja tu się czuję jak w domu. Po prostu jak w domu. Jest wszystko tam, gdzie być powinno. Nawiewy, radio, no na korbkie mamy lusterka, ale mamy elektryczny szyberdach, który nawet jak otwieramy, nawet go nie słyszeć, nie słuchać jakiegoś... Mercedes. Jedziemy po bardzo dziurawej drodze. A wybieranie tutaj tych dziur to po prostu ja... Pff, jestem w szoku. Ja się tylko zastanawiam, gdzie ja błąd popełniłem, że ja nie mam jeszcze takiego Mercedesa.
W zasadzie jak jedziemy tym autem, to tutaj się czas zatrzymał, ale nie chodzi o to, że to auto ma kilkadziesiąt lat, ale chodzi o to, że w całym tym dzisiejszym pędzie, w tym przebodźcowaniu, jakim my tkwimy, telefony, komputery, telewizja, wszystko, wszystko tam, opór tego, tych bodźców, które do nas docierają, to tu w sumie jadąc, nie wiem jak ty, ale ja odpoczywam.
Tak.
Ja, ja odpoczywam po prostu jadąc tym samochodem i tu gdzieś mi się ten, ten świat z lat dziewięćdziesiątych, e, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, bo to są moje roczniki, mi się przypomina i tak po prostu gdzieś mi się lekko nawet na sentyment zebrało z tego powodu.
Tak, również.
Ale to dobrze, to dobrze, że jeszcze można pojeździć takimi autami i, i mieć z tego radość.
Jak stara szafa, stary mebel. Zamykamy drzwi. To jest zamknięcie drzwi, kochani, słuchajcie. To nie jest to, co nowe, te takie zawiasiki z takiej o, blaszki. To jest klasyka i to jest zrobione porządnie. Może te drzwi lekko obwieszone. I może tutaj dekory drewniane lekko. Nie bardzo są w pięknym stanie i się nadają do restaurowania. Co tu więcej dodawać? Śpieszmy się kochać starą motoryzację, bo ta motoryzacja jest piękna. Ta motoryzacja jest cudowna. Ta motoryzacja jest prawdziwa. Jest ekologiczna. Może nie ekonomiczna, ale jest ekologiczna. Gdzie zaraz przyjadę? Cudowny jest. O, a to ładnie pani gadu gadu przez telefon. Tak, tak. Siśko spoko. I dźwięk tego cykacza.
Nie, naprawdę nie sądziłem, że te dziewięćdziesiąt koni jest takie żwawe. Takie naprawdę jest, bo to są inne konie, jakby nie wiem, jak to powiedzieć, bo konie mechaniczne powinny być koniami mechanicznymi, ale dziewięćdziesiąt koni tu, a dziewięćdziesiąt koni gdzieś indziej, no to to są kolosalne różnice. Kolosalne. Ten materiał jest tak przyjemny, jest tak klasyczny, jest tak ponadczasowy i tu no, dotykając to, dotykamy, tak, dotykamy takiego prawdziwego materiału. A nie takiego, wiecie, dwieście przebiegu przetarte, czy tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy przebiegu i przetarte. Otworzymy szyberdach, może żeby mnie troszeczkę jaśniej było widać. Słyszycie? Słyszycie w ogóle otwieranie tego szyberdachu? Bezszelestnie. Hmm. Ja się będę rozkoszował jazdą, bo muszę auto już odstawić. Niesamowite. Auto jest niesamowite. Ja troszeczkę się ogólnie źle ubrałem, bo jak do Mercedesa w dresie, no nie? Jakbym B M-ką jeździł, to jeszcze okej. Ale do Mercedesa w dresie? Dobór ubioru mi nie wyszedł. I jakby podsumowując, kiedyś robili auta na lata, no a teraz gdzieś tak na dwa do trzech. Bo no, patrząc na model prezentowany, który ma powyżej trzydziestu lat i przebieg trzysta tysięcy, tu rdzy nie ma. Nie jest tak dużo. To jest ekologia prawdziwa, a nie ekonomia według koncernów w tych czasach.